Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku na temat tłumików A T E C. W tym odcinku zajmiemy się tłumikami serii A R. Są to tłumiki Full Auto Rated do broni sportowej i zdaję sobie sprawę, że część osób mówi, że nie potrzebuje tłumika Full Auto Rated, jestem strzelcem sportowym, nie mam broni, która strzela ogniem ciągłym. Oczywiście po części ma rację, ale tylko po części, gdyż bardzo intensywnie strzelając możemy te tłumiki bardzo mocno nagrzać. W związku z czym przy strzelaniu sportowym, dynamicznym, powinniśmy używać tłumików Full Auto Rated. Chodzi o to, że tłumik na przykład myśliwski, który jest wykonany z aluminium, po kilkunastu, kilkudziesięciu strzałach rozgrzeje się bardzo mocno. Jego zużycie będzie następowało bardzo, bardzo szybko wówczas, dużo szybciej niż zakłada producent. Taki tłumik po prostu będzie miał dużo krótszą żywotność. Co więcej, przy pewnej temperaturze można go uszkodzić. Tłumiki Full Auto Rated mają dużo wyższą temperaturę, zakres tej pracy, tak, temperaturowej i dużo więcej można z niego normalnie w świecie strzelić. Co więcej, nawet nagrzany nie zużywa się tak mocno jak tłumiki, które nie są Full Auto Rated. W związku z czym przy strzelaniu sportowym, ale dynamicznym, powinniśmy takich tłumików używać i to jest jakby standard przyjęty w środowisku strzeleckim. Ludzi, którzy wiedzą na temat tłumików trochę więcej. Seria A R. Zaczniemy od najmniejszego tłumika z tejże serii, gdyż mamy trzy modele, można powiedzieć, jeżeli chodzi o wielkość i pewne rzeczy, które zaczynają się w nich jeszcze dziać, pewne podziały takie wewnętrzne, bym powiedział. Każdy model może mieć kilka jakby konfiguracji. Tłumik A R trzydzieści cztery. Średnica trzydzieści milimetrów, cztery moduły, tłumik mały, kompaktowy, lekki, występuje tylko w wersji montowanej na gwint. I do czego jest ten tłumik? Mianowicie ja na przykład osobiście używałem go na zawodach, gdzie strzelaliśmy z dwa dwa trzy, ale na dłuższym dy- dystansie. Tak, midrange Mikita, żeby podać przykład. Dlaczego taki? Dlatego, że on już działał, był wydajny, a jednocześnie jego mała średnica pozwalała mi go przekładać przez różnego rodzaju elementy, yy, gdzie używając większego tłumika nie mógłbym tego zrobić, tak? Czyli w przypadku broni, jeżeli zależało mi, żeby ten tłumik był, żeby ucinał mi troszeczkę tego hałasu, tak? Żeby ten hałas był mniejszy, żeby ten odrzut był trochę mniejszy, a jednocześnie nie chciałem mieć nic dużego albo żeby mi przeszkadzało przy przekładaniu przez różnego rodzaju ścianki i tym podobne rzeczy, to jest bardzo fajny wybór. Zresztą najtańszy w ofercie, który aktualnie posiadamy. Kolejnym tłumikiem serii będzie A R czterdzieści trzy, tak naprawdę taki wół roboczy, najczęściej sprzedający się tłumik, występuje w kilku wariantach.
Ten tłumik, który ja mam w dłoni, później porobię przebitki, oczywiście będziecie to widzieli. To jest tłumik, który jest akurat montowany bezpośrednio na gwint i z otworem wylotowym dwa dwa trzy. Jego wielkość czterdzieści milimetrów średnicy, trzy moduły. W zasadzie wyciąga wszystko, co można wyciągnąć z kalibru dwa dwa trzy. Naprawdę duża pojemność cieplna, można bardzo intensywnie strzelać. Jeden magazynek ogniem ciągłym albo trzy bardzo szybkim, rytmicznym. Bardzo, bardzo fajny, wydajny tłumik. Jednocześnie dość lekki i nie jakiś wielki gabarytowo. Pokryty cerakotem, zresztą tak samo jak wszystkie pozostałe tłumiki. I tu możemy mieć kilka konfiguracji. Po pierwsze, to jest dobra wielkość do dwa dwa trzy, ale podobny ładunek prochowy ma nabój do A K czterdzieści siedem, czyli siedem sześćdziesiąt dwa razy trzydzieści dziewięć, czy trzysta Blackout. Więc ten tłumik możemy zamówić z otworem dwa dwa trzy bądź trzydzieści. Możemy go zamówić tak jak jest tutaj, czyli na jakiś gwint, jedna druga dwadzieścia osiem, czternaście razy jeden, piętnaście razy jeden i tak dalej, czy tam pięć ósmych dwadzieścia cztery. Bądź możemy go zamówić w wersji na A-Flow. A-Flow to jest system montażu na urządzenia wylotowe, które produkuje A-Tec. Ma ich kilka rozwiązań. Ja zrobię później przebitki trzech z nich i są to urządzenia o różnym zadaniu. Tak? Są to tłumiki płomienia, są to hamulce wylotowe, yy, są to jeszcze inne tłumiki płomienia, tak? Tych rozwiązań jest kilka, pięć z tego co pamiętam, także każdy może sobie coś wybrać. I ostatnią wersją jakby montażu jest to wersja A-Flow Lock, tak ona się nazywa, czyli poza tym, że ma kształt A-Flowa, tutaj wszystko będzie sobą pasowało, to jeżeli mamy tłumik w wersji A-Flow Lock i mamy urządzenie wylotowe A-Flow Lock, czyli będziemy mieli A R czterdzieści trzy A-Flow Lock i urządzenie wylotowe Lock, tak, A-Flow, to to urządzenie będzie wyglądało dokładnie w taki sposób, też zrobię tutaj przebitkę, i będzie miało taki specjalny element, który jest po prostu zatrzaskiem, tak? I mamy specjalne dedykowane urządzenia wylotowe, które mają specjalną zębatkę, z którym ten zatrzask współpracuje. Po pierwsze, mm, bardzo niewiele elementów, które się tu poruszają, bo tak naprawdę w tłumiku pojawiają się dwa dodatkowe elementy, tak? Jest zapadka, trzy, przepraszam, sprężyna oraz pin. I to jest wszystko, więc jest to prosta konstrukcja. Natomiast na tłumiku płomienia po prostu jest dodany jakby dodatkowy pierścień, który jest tą zębatką, gdzie jest ta zębatka umieszczona. I żebyście wiedzieli od razu, jeżeli mamy tłumik, który nie jest na loka, a mamy A-Flowa z tym lokiem, to będzie pracować, tak? Każda konfiguracja będzie pracować, ale żeby, czyli możemy zamontować, możemy korzystać. Natomiast żeby lock faktycznie pracował, musimy mieć urządzenie wylotowe A-Flow Lock i musimy mieć tłumik A-Flow Lock.
I czemu ten lock powstał? A mianowicie dlatego, że sporadycznie, ale co jakiś czas sukcesywnie pojawiały się osoby, które mówiły, że zdarzyło im się, że na systemie A-Flow coś im się poluzowało. Ja myślę, że wystrzelałem około dwudziestu tysięcy sztuk amunicji na dwóch karabinkach, które były na systemie A-Flow. Nigdy nic mi się nie zdarzyło, żeby się poluzowało. Tak samo jak A-Tec, zanim wprowadził do oferty rozwiązanie A-Flow, tak system montażu A-Flow, który jest między innymi na serii A R, nigdy nie stwierdził, żeby coś się luzowało. Niemniej jednak w jakichś specyficznych być może sytuacjach klienci twierdzili, że coś takiego się pojawiło i właśnie dla nich jest rozwiązanie lock. Jeżeli ktoś chce mieć sto procent pewności, że tłumik się nie odkręci, nie poluzuje na tym połączeniu, to wówczas może zakupić takie rozwiązanie. Ono jest niestety kilkaset droż-, złotych droższe, natomiast takie rozwiązanie może sobie zakupić. Ostatnim z rodziny tłumików A R będzie A R czterdzieści cztery, czyli znowu średnica czterdzieści milimetrów, cztery moduły. To jest tłumik dedykowany do trzysta osiem. On daje około dwudziestu ośmiu decybeli wytłumienia, czyli można coś więcej oczywiście jeszcze ugrać, stosując trochę większy tłumik, tak żeby to miało ręce i nogi, tak? Bo staramy się, żeby tłumiki dawały około trzydzieści decybeli wytłumienia w stosunku do huku wystrzału, ze względów na to, że wokół pocisku jest stożek Macha, jest dodatkowy hałas, więc nie chodzi o to, żeby zbudować tłumik, który da pięćdziesiąt decybeli, bo pocisk nadźwiękowy generuje sto czterdzieści. Nie ma sensu po prostu schodzenia do bardzo niskiej wartości huku yy, gwałtownie rozprężających się gazów, tak? I schodzenia poniżej tej wartości stu czterdziestu. Tłumiki dobieramy tak do wielkości kalibru, czy do kalibru jako takiego, żeby w efekcie ten huk wystrzału był na poziomie stu trzydziestu paru decybeli, bo pocisk i tak generuje sto czterdzieści, w związku z czym tak powinniśmy dobierać tłumiki. I tak jak powiedziałem, A R czterdzieści cztery sugerowany jest do trzysta osiem. Można go zamówić oczywiście z otworem wylotowym dwa dwa trzy, ale najczęściej sprzedajemy takie z otworem wylotowym trzydzieści. Może być montaż na dedykowany gwint, może być na system A-Flow i również niedługo na system A-Flow Lock. Także to, co na chwilę obecną jest z serii A R, czyli A R trzydzieści cztery montowane tylko i wyłącznie na gwint, A R czterdzieści trzy na gwint, na system A-Flow i na system A-Flow Lock już niedługo się pojawi i A R czterdzieści cztery na gwint, na system A-Flow i również na A-Flow Lock, który niedługo się pojawi. Co ważnego jest jeszcze przy tłumikach serii A R? Mianowicie to, że lufa powinna być nie krótsza niż czternaście i pół cala. Te tłumiki wykonane są ze stali nierdzewnej i nie są zaprojektowane tak, żeby proch dopalał się w tłumiku. W związku z czym lufy nie powinny być krótsze niż czternaście i pół cala, dlatego że dopalający się proch bardzo szybko spowoduje zużycie tłumika.
I te tłumiki nie będą miały żywotności około dwadzieścia tysięcy strzałów, tak jak są projektowane, tak jak powinny wytrzymywać, tylko wytrzymują zdecydowanie krócej w przypadku, kiedy ta lufa jest za krótka. Także taka uwaga, jeżeli mamy lufę krótszą niż czternaście i pół cala, to niestety nie powinniśmy stosować serii A R, albo musimy wziąć na klatę to, że tłumik dużo szybciej będzie się zużywał. Jeżeli chodzi o sam montaż tłumików serii A R, to tak samo zresztą jak urządzeń wylotowych typu A-Flow, zdejmujemy to urządzenie wylotowe, które mamy, ściągamy wszystkie podkładki, które tam występują, tak? Czyli te crash washery musimy zdemontować, dlatego że one powodują powstanie nieosiowości później podczas montażu tłumiku czy montażu urządzenia wylotowego i na nim, e, tłumika. Także wszystkie podkładki również zdejmujemy i dokręcamy. Jeżeli jest to tłumik bezpośrednio montowany na gwint, dokręcamy go, po prostu to jest wszystko. Jeżeli to jest urządzenie wylotowe systemu A-Flow, to dajemy troszeczkę Loctite'a. Ja lubię używać dwieście siedemdziesiątki, żeby dać minimalnie mm, większy opór, żeby to urządzenie nam się nie odkręciło. Dokręcamy to, mamy taką powierzchnię pod klucz specjalną, także dokręcamy to, dajemy dwadzieścia cztery godziny, żeby klej nam z-, mm, wyschnął i następnie montujemy tłumik. Pamiętajmy, że przed pierwszym użyciem zawsze powinniśmy cofnąć zamek, zaświecić sobie latarką, oczywiście sprawdźmy, czy tam nie ma naboju, zaświećmy sobie latarką do komory, e, żeby widzieć, co tam się dzieje i spójrzmy od wylotu lufy przez tłumik, czy lufa jest mniej więcej w osi, bo jeżeli lufa mocno ucieka w krawędź tłumika, to go na pewno uszkodzimy i trzeba sprawdzić, co jest nieosiowego. Może coś weszło między powierzchnię lufy a tłumik, e, może gwint jest wykonany krzywo, no trzeba to zweryfikować, na pewno nie pójść i strzelać. Zawsze to sprawdzamy. E, czy coś więcej mam do dodania? Chyba nie, także słuchajcie, porobię teraz przebitki, żebyście zobaczyli, jak wyglądają te rzeczy, a wy, jeżeli macie jakieś pytania do serii A R, jak się je dobiera, jeżeli to nie było dla was jasne, mm, gdzie to wykorzystywać, jakiekolwiek, czy związane z tłumikami A T K, zapraszam do pisania, dzwonienia i zobaczymy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się na razie, hej!